Witam wszystkich serdecznie <laughs> w dniu moich urodzin, ale również w dniu zawodów, do których szykowałem się, można powiedzieć, prawie pół roku, bo od stycznia włącznie. Jeszcze się złożyło, że akurat dzisiaj są moje urodziny, więc można powiedzieć, że wygrałem podwójnie, a przynajmniej w połowie sobie na to e, zapracowałem. Zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że aby rywalizować na tym e, poziomie jeszcze mi bardzo dużo brakuje, niemniej jednak chciałem spełnić to e, marzenie, no i tak oto jestem. E, posiłki przygotowane, czekamy na kierowcę, zabieramy się na halę. Wychodzę prawdopodobnie w pierwszym bloku, więc myślę, że wszystko, będzie po wszystkim do godziny dwunastej, tak więc trzymajcie kciuki.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where
Wychodzę w dwóch kategoriach, w kategorii beginners i novice jedna po drugiej, więc w zasadzie nie będzie żadnej przerwy. Teraz idziemy szukać, gdzie zrobią nam tanning. No i w zasadzie tyle, będziemy czekać. Mam nadzieję, że to się szybko uwinie i do dwunastej będziemy już po wszystkim. sto dziesięć euro za dwie warstwy tanningu. Stosunkowo dużo, natomiast tak jak wspominałem, są to jedne z lepiej zainwestowanych pieniędzy i zaoszczędzą dużo stresu, dużo stresu i dużo, dużo czasu. Przede wszystkim.
anymore. Do we say goodbye? Refuse to question why. I'm sad to say I'm sorry.
Jesteśmy pomalowani, poszło od razu dwie warstwy, zresztą ja miałem stosunkowo bladą skórę, więc to było konieczne, więc dobrze, że zapłaciłem za dwie, bo nie wiem, czy by mi nałożyli w innym wypadku. No i zaczynamy jeść. Pierwszy posiłek dzisiaj mam co prawda omleta z białek jaj i banana, troszkę owsianki, ale też e, niedużo, żeby tego nie przesadzać z tym e, błonnikiem. No i czekamy.
Day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie.
Udało się wejść.
Muy lleno.
Udało się wejść do finału. Do finałowej piątki. Jestem bardzo zadowolony. W pierwszej kategorii zobaczymy, jak wynik drugiej. Więc będę miał jeszcze układ dowolny. No i zobaczymy. Ja już jestem w stu procentach spełniony, naprawdę mogę wracać do domu. <laughs> Jeszcze może trzy dni wakacji. <laughs>
You top three, okay?
Okej, fine. In beginners.
Yes. And novice.
<laughs> And no too.
Two, two categories, okay?
Okay, thank you very much. Okay. Dobra. <laughs> No wspaniałe uczucie, właśnie dowiedziałem się, że jestem w top trzy zarówno w pierwszej, jak i w drugiej kategorii, więc no coś niesłychanego, aczkolwiek byłem już spełniony w momencie, w którym stanąłem tutaj na scenie. Uważam, że to jest już wystarczający sukces, a jak widać, no po prostu się nie doceniłem, więc no jestem strasznie zadowolony, ponieważ są to jedne z największych zawodów dla amatorów organizowanych w Europie, więc e, <laughs> no nie da się tego uczucia opisać słowami. <laughs>
Our first division gold medal goes to number five one one Arkadiusz from Poland.
Nie.
Our winner of men's bodybuilding Arkadiusz from Poland. Our gold medal goes to number five one one Arkadiusz from Poland.
Arek, coś ty odjebał.
We now move on to our
Ej, nie do wiary, wygrywam, wygrywam dwie kategorie, chyba w jednych z najbardziej, największych zawodach organizowanych dla e, amatorów. No nie, nie da się tego opisać słowami, nie mógłbym sobie chyba wyobrazić, nie, nie mogłem sobie wyobrazić chyba lepszych urodzin i lepszego prezentu urodzinowego niż, niż to. <laughs> Jestem wzruszony. Okej.
Ej, powiem wam szczerze, że <laughs> jeszcze to do mnie nie dociera, <laughs> ale wygrałem <laughs> dwie kategorie. Chyba na jednych z największych imprez organizowanych dla amatorów w Europie. Myślę, że nie mógłbym sobie wyobrazić lepszego prezentu urodzinowego niż te dwa medale i <laughs> jestem strasznie wzruszony. Nie wiem. Myślę, że na dzisiaj wszystko. <laughs> W dalszym ciągu nie wiem, co mam powiedzieć, bo jestem zaskoczony. W zasadzie to przyjechałem tu tylko zrealizować jakieś swoje marzenia. Wracam z dwoma złotymi krążkami z jednych z najbardziej prestiżowych, można powiedzieć, zawodów organizowanych dla amatorów w Europie, a przynajmniej tak mi się wydaje, natomiast nie jest to istotne. To, co było istotne, to droga do tych zawodów, a nie sam start, więc chcę wam wszystkim podziękować za to, że napędzaliście mnie do tego przedsięwzięcia na tej drodze. Za wszystkie kciuki w górę, komentarze, albowiem to wy jesteście częścią tego projektu, można powiedzieć, na pewno w dużym stopniu ten sukces zawdzięczam również wam, więc jeszcze raz dziękuję. Jeśli się podobało, jeśli dostarczyłem trochę emocji, będę wdzięczny za każdą subskrypcję, albowiem nic was to nie kosztuje, <laughs> a mi to kiedyś może pomóc. Cześć.